Ból i sztywność kręgosłupa to prawdziwa plaga naszych czasów. Siedząca pozycja, bardzo długotrwały bezruch oraz codzienne nawyki, życie w stresie, w pośpiechu sprawiają, że nawet bardzo aktywne osoby, takie jak biegacze, doświadczają dolegliwości ze strony swojego grzbietu. Niezależnie czy jest to ból odcinka piersiowego, czy jest to ból odcinka lędźwiowego, ten obszar wymaga prawidłowego zadbania. I mówimy tutaj nie tylko o różnego rodzaju terapiach, które możecie dostać od fizjoterapeutów, ale również o regularnej aktywności ruchowej angażującej właśnie kręgosłup. Dziś pokażę Ci bardzo prosty zestaw Mobility na dolegliwości bólowe kręgosłupa. Zaznaczam jednak, że jest to tylko jeden z elementów zadbania o całość naszego grzbietu. Jeśli odczuwasz jakikolwiek ból, jeśli odczuwasz przewlekłe, długotrwałe dolegliwości, koniecznie przed zastosowaniem takiego zestawu skonsultuj się z fizjoterapeutą lub osteopatą, na przykład u nas w Symferii, tak aby bezpiecznie przejść do wykonywania tych ćwiczeń. Jeśli jednak odczuwasz sztywność, ograniczenia ruchomości i czujesz, że Twój kręgosłup jest niejako zablokowany, te ćwiczenia są jak najbardziej dla Ciebie. Zaczynamy. Nasze Mobility kręgosłupa będzie zawierać w sobie ćwiczenia na wszystkie partie kręgosłupa. Jeśli chcecie natomiast zmobilizować sobie jeszcze dodatkowo pośladki i biodra, zerknijcie na trening Mobility bioder, który Wam udostępniłem. Można oczywiście łączyć je razem ze sobą. Rozpoczniemy sobie od mobilizacji kręgosłupa piersiowego. Każde z tych ćwiczeń wykonujemy sobie po jedną minutę i zaczynamy od takich screen wipers, czyli od wycieraczek. Układamy się biodrem przy ścianie. Następnie będziemy wykonywać ruch ręką taki, aby biodra nie odrywać od ściany, tylko aby wykonać ruch rotacji w kręgosłupie piersiowym. I zaczynamy. Jedna minuta na jedną stronę. Staramy się być tutaj jak najbliżej ściany, tak aby wykonać ruch rotacji w obrębie naszego kręgosłupa piersiowego. Wykorzystujemy tutaj też kręgosłup szyjny i patrzymy sobie cały czas za ręką, która porusza się właśnie ku tyłowi. Staramy się w jak najbardziej obszernym wzorcu wykonać sobie to ćwiczenie. Jest ono świetne do pozbywania się sztywności z okolic między łopatkami. Natomiast, tak jak już mówiłem w samym wstępie, ćwiczenia mobilności są jedynie jednym z elementów przeciwdziałania i leczenia bólów kręgosłupa. Musimy mieć tą świadomość, że powinniśmy wykonywać tutaj też kombinację treningu siłowego, aerobowego i jeśli trzeba, dodatkowo terapię z fizjoterapeutą. Zmiana strony.
Sami możecie też później zauważyć, że niektóre z obszarów będą w bardziej asymetryczny sposób pracowały, czyli będzie Wam na przykład prościej wykonać rotację w jedną niż w drugą stronę. No nie jesteśmy symetryczni i nigdy nie będziemy, także nie przejmujcie się tym jakoś zbytnio. Wcześniej wspomniałem też o tym, że te ćwiczenia nie powinny wywoływać większego bólu. I to jest klucz, czyli bólu większego, ponieważ jeśli nie mieliście do czynienia wcześniej z jakimkolwiek rodzajem mobility, początkowo lekki ból może być odczuwalny i jest akceptowalny. Nie świadczy on w żaden sposób o uszkodzeniu tego waszego kręgosłupa. W związku z tym, jeśli odczuwacie ból w granicach trzy na dziesięć, nie pogarsza się on w trakcie trwania wysiłku, a po jego zakończeniu spada do zera i na dzień następny jest podobny do poziomu wyjściowego, bądź właśnie spada do tego zera. Nie przejmujemy się bólem w trakcie tego wysiłku i w trakcie tych ćwiczeń. Tak byście byli świadomi, że nie każdy ból oznacza uszkodzenie. Ok, mamy za sobą pierwsze ćwiczenie. Przechodzimy teraz do ćwiczenia w ogólny sposób mobilizujący płaszczyznę strzałkową. Będzie to przechodzenie z przysiadu do pozycji zgięcia, czyli do pozycji takiej, w której zamierzamy dotknąć jak najniżej rękami podłogi. Zaczynamy ćwiczenie. Schodzimy do przysiadu, łapiemy się za kostki, wychodzimy do góry i wracamy. I wykonujemy sobie to przez jedną minutę. W zależności od Waszego poziomu rozciągnięcia możecie zauważyć, że te Wasze ręce będą wyżej bądź niżej, bądź że nie będziecie w stanie zrobić od razu pełnego przysiadu. Nie jest to żaden problem, liczy się tutaj właśnie mobilność. Pamiętajcie, nie pracujemy tutaj w sposób siłowy, także każdy powinien dopasować ćwiczenie do swojego własnego poziomu. I tutaj możecie chwycić się równie dobrze na poziomie kolan, jeśli tutaj będzie ten akceptowalny dla Was poziom. Pamiętajcie, żeby na pewno nie przesadzać, nie robić czegoś na siłę, szczególnie jeśli wywołuje to nadmierny ból. Natomiast w późniejszym etapie oczywiście staramy się pogłębiać ćwiczenie razem z waszą, z Waszym większym doświadczeniem. Ok, mamy ćwiczenie numer dwa. Przechodzimy sobie teraz do skłonu japońskiego. Znacie to już na pewno, wielokrotnie to ćwiczenie było pokazywane w różnych wersjach. My wykonujemy sobie je w ten sposób, że wchodzimy w pozycję, zaczynamy teraz ćwiczenie i przesuwamy się z jednej strony rękami na drugą stronę, starając się jednocześnie rozciągać jak najmocniej odcinek piersiowy i piersiowo-lędźwiowy. Wykonujemy sobie tutaj właśnie minutę takiego obciążenia.
Ten trening w ogóle nie będzie dla Was jakimś ciężarem, nie będzie on wywoływał jakichś dużych problemów, zakwasów. Nie jest on również związany z jakimś nadmiernym zmęczeniem. Ważne jest tutaj po prostu to, żeby powprowadzać trochę ten kręgosłup w pozycje, w których on do tej pory nie był. Ja też do, jeśli chodzi o kręgosłup, to najbardziej elastycznych ludzi również nie należę ze względu na moją pracę, którą wykonuję na co dzień. Natomiast staram się temu przeciwdziałać. Ok. Przechodzimy do ćwiczenia następnego, a mianowicie będzie to zaczerpnięte ćwiczenie z jogi. I tutaj wybaczcie mi, jeśli nie będzie to wyglądało perfekcyjnie, joginem nie jestem. Natomiast jest to pies z głową w górę i pies z głową w dół. Dynamicznie będziemy przechodzić do tych pozycji. Zaczynamy od psa z głową w górę. Staramy się tutaj utrzymywać biodra przy ziemi. Wykonujemy wyprost kręgosłupa aż po kręgosłup szyjny, po czym wchodzimy w pozycję psa z głową w dół i dynamicznie przechodzimy przez minutę z jednej do drugiej pozycji. Tutaj przede wszystkim pracujemy w płaszczyźnie strzałkowej, dlatego też możecie odczuwać, że brzuch też również będzie się tutaj trochę Wam rozciągał. Otwiera nam to też biodra w bardzo fajny sposób, czyli nie tylko pracujemy tutaj nad kręgosłupem, ale również nad biodrami, a to przydaje się bardzo mocno, szczególnie w momencie, w którym zbiegamy w ciężkim terenie. Wtedy ta większa elastyczność mocno się przydaje. No nie wspominając już właśnie o tym codziennym życiu. I okej. Przechodzimy sobie teraz do mobilizacji rotacji kręgosłupa i ćwiczenie, które ja teraz będę wykonywał jednostronnie, Wy od razu możecie robić obustronnie. Tutaj będziemy sobie ćwiczyć przez trzydzieści sekund na jedną stronę i na drugą, natomiast Wy możecie robić od razu całe ćwiczenie. Polega ono na tym, iż leżąc na brzuchu przenosimy przeciwległą kończynę, w tym przypadku moją lewą, do ręki, którą mamy po stronie przeciwnej, czyli do ręki prawej, wyciągniętej prosto w linii barku. I wykonujemy tutaj to przez trzydzieści sekund na jedną stronę, jeśli robicie to w ten sposób, tak jak ja, w celach demonstracyjnych. Pokazuję Wam to właśnie w tym ustawieniu. Natomiast oczywiście można od razu rozłożyć dwie ręce i jechać z jedną i z drugą. A też oprócz rotacji w obrębie kręgosłupa mobilizujemy też dosyć mocno samo biodro. Ok. Zmiana strony.
I powtarzamy. Zauważycie po raz kolejny na pewno, że występuje pewien rodzaj asymetrii w ruchomości i wtedy oczywiście możecie taką stronę mobilizować nieco bardziej. W moim przypadku ta prawa strona jest znacznie sztywniejsza i w odczuciach, i w samym zakresie ruchomości. Ok, świetnie. Przechodzimy sobie teraz do jednego z najbardziej chyba znanych ćwiczeń mobilizujących kręgosłup. Natomiast tutaj oprócz tej podstawowej wersji dodamy sobie jeszcze do tego taki ruch rotacyjny miednicą. Mianowicie jest to pozycja kota i krowy, ale będziemy tutaj wykonywać jednocześnie dynamiczną rotację. I tutaj po trzydziestu sekundach zmienimy kierunek tej rotacji. Nie ma znaczenia, w którą stronę zaczniecie. Pamiętajcie tylko, tak jak powiedziałem na samym początku, nie może się to wiązać z żadnym rodzajem dolegliwości bólowych. Staramy się, aby ruch był wykonywany w tym bezpiecznym zakresie. Natomiast odczucie luzu, które pojawia się po wykonaniu tego typu treningu, jest naprawdę mega. I to, co wspomniałem wcześniej, świetnie działa tutaj połączenie również z mobility stawów biodrowych. Dzięki temu jesteśmy w stanie wdrożyć sobie bardzo, bardzo fajny, kompleksowy program mobilizujący, szczególnie osoby, które dużo czasu spędzają w pozycji siedzącej. I teraz będziemy sobie wykonywać też mobilizację zgięcia bocznego naszego kręgosłupa lędźwiowego. Stajemy sobie w pozycji wykroku z kończyną nieco zwróconą ku stronie zewnętrznej i teraz pochylamy się do boku, patrząc jednocześnie za ręką, którą mamy u góry. Możemy wykonywać to ćwiczenie w sposób dynamiczny, bądź możemy wykonywać je bardziej w sposób statyczny i pulsować w końcowym zakresie ruchomości. To w zależności od tego, jeśli czujecie dużą sztywność samą mięśniową, ten końcowy zakres ruchomości i pulsowanie w nim sprawdzi się bardzo dobrze. Natomiast jeśli czujecie takie ograniczenie bardziej typowo ruchomościowe, wtedy postarajcie się wykonywać to właśnie w tym pełnym zakresie ruchomości.
Ok, i zmiana strony. Tutaj wykonujemy sobie, możemy to wykonywać po trzydzieści sekund na stronę. Zwróćcie też uwagę, czy któraś ze stron nie jest u Was szczególnie mocno ograniczona. To jest często też dla nas jako fizjoterapeutów taka wskazówka terapeutyczna, czyli jeśli widzimy, że gdzieś występuje u danego człowieka mocne ograniczenie, wtedy staramy się wprowadzać tam też często i techniki mobilizacyjne, albo poszukiwać też przyczyny tych większych dolegliwości akurat po tej konkretnej stronie. No, po ostatnich ciężkich dniach też u mnie w pracy ten zestaw wleci jak złoto. Wystarczy, jak widzicie, około dziesięć minut, żeby taką mobilizację sobie przeprowadzić. Tak jak wspomniałem jednak wcześniej, powtórzę to jeszcze raz, aby nie było wątpliwości. Jeśli chodzi o dolegliwości bólowe Waszego kręgosłupa, powinniście bardzo ostrożnie podchodzić do rodzajów mobilizacji ruchowej i niekoniecznie musimy tutaj unikać ruchu, bo jestem tego maksymalnie dużym przeciwnikiem. Natomiast jeśli odczuwasz ból, który pojawia się przy tych ćwiczeniach, koniecznie przestań i skonsultuj się wtedy z fizjoterapeutą, aby ustalić bezpieczny dla siebie poziom aktywności ruchowej. Nie zapominaj również o ćwiczeniach siłowych, nie zapominaj o ćwiczeniach aerobowych, tak abyś mógł wprowadzać jak największe i jak najbardziej różnorodne bodźce, które później będą stanowić o tym, że Twój organizm będzie znacznie bardziej zabezpieczony przed nawrotem dolegliwości albo ogólnie przed ich występowaniem. Cały zestaw już za nami. Jak widzisz, nie wymaga on ani bardzo dużego zaawansowania, ani nie wymaga on praktycznie żadnego sprzętu do wykonania. Im częściej siedzisz i im częściej znajdujesz się w bezruchu, tym częściej możesz stosować ten zestaw. Nie jest on obciążający pod żadnym kątem mięśniowo, nie jest to trening siłowy, pomiędzy którym musimy robić odpowiednią ilość przerwy, natomiast w zupełności wystarczy tutaj wykonanie go jeden raz w tygodniu. Możesz mieszać go również z innymi sesjami mobility, szczególnie z tymi dotyczącymi bioder, które znajdziesz również u mnie na kanale. I to tyle już na dzisiaj. Jeśli natomiast chcesz oglądać więcej tego typu treści, rozważ proszę stałe wsparcie mnie na Patronite lub jednorazowe na platformie Suppi, gdzie możesz postawić mi wirtualną kawę bez prowizji. Dzięki temu ja częściej będę mógł dostarczać Ci tego typu treści, a całość montażu i obróbki będę mógł oddać osobom, które znają się na tym znacznie lepiej niż ja. A Ty nie tylko będziesz mógł cieszyć się ze względu na wiedzę, którą Ci przekazuję, ale również na ładne kadry. Zostaw koniecznie suba, zostaw łapkę w górę i podziel się w komentarzu swoimi wrażeniami, czy często odczuwasz ból kręgosłupa, jak przydał Ci się ten zestaw, który zaprezentowałem. Do zobaczenia w następnych materiałach.